Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale i na samym początku chciałem wam podziękować za poprzedni odcinek, a właściwie to, co po nim zrobiliście, bo zostawiliście naprawdę bardzo dużo lajków i przede wszystkim przybyło bardzo dużo nowych subskrypcji, więc za to wam bardzo dziękuję i chyba muszę o tym po prostu częściej mówić na początku odcinka, bo zazwyczaj mówię o tym pod koniec, a większość ludzi na pewno i tak ogląda sam start, więc jak możecie, jak nie subskrybujecie kanału jeszcze, to zasubskrybujcie, jak możecie, zostawcie lajka i lecimy dzisiaj z paczką z gwarantowaną ikoną Baby i również z paczką 86+, również nagrody za FUT Champions Division Rivals otworzymy sobie, chociaż nie wiem, czy otwierać paczki, bo za tydzień tak naprawdę będą karty Team of the Year w paczkach prawdopodobnie i będzie to właśnie 22 stycznia. Takie są jakby przypuszczenia, że właśnie toty będą albo 22 stycznia, albo 25 w poniedziałek. Możliwe, że jutro do paczek trafią karty nominowanych do toty i szczerze mówiąc chyba bardziej bym wolał otworzyć te paczki, które mam za Division Rivals czy FUT Champions właśnie podczas gdy te karty nominowane do toty będą dostępne w paczkach, bo naprawdę będzie dużo większa szansa, żeby trafić coś fajnego niż teraz przez te karty headliners, które są dostępne jeszcze przez jeden dzień. I też wam to polecam zostawić sobie paczki, czy to na jutrzejszy event, czy to na przede wszystkim Team of the Year. Dobra, zgłaszamy. Na szczęście nie zapomniałem, bo naprawdę uwierzcie mi, że od ostatnich 3-4 dni co chwilę mam takie wrażenie, że zapomniałem, że tego SBC już nie ma i te 300-400 tysięcy przepadło, ale na szczęście udało się zgłosić i za chwilkę otworzymy, zobaczymy, co będzie tym razem. Otwierałem już chyba 3 razy w tej FIFA tą paczkę i no jak na razie chyba Ian Wright najlepszym trafem, w którym mogę wam pokazać te ikony, które trafiłem do tej pory. Jak widzicie, tutaj skład srebrnych zawodników, kończyłem również wymianę ikon i również podczas Team of the Year otworzymy paczkę 83 plus 25 zawodników, 85 plus, tam jest 5 chyba zawodników i dwie paczki za 125 tysięcy, więc liczę, że tam w tych paczkach również coś uda się trafić. Jeżeli chodzi o poprzednie te paczki, dwie otworzyłem, Lineker i Ian Wright, także teraz będzie trzecia paczka z ikoną Baby FIFA 21 i liczę, że nie będzie tym razem to Anglik. Dobra, także lecimy na początek jeszcze tą paczkę za 7,5 tysiąca, a później przechodzimy do tego, co najważniejsze chyba w dzisiejszym odcinku i naprawdę uwierzcie mi, że bardzo liczę, że tym razem uda nam się trafić coś dobrego. Chyba ekrany były w tej paczce, także na pewno kilka tysięcy się zwróci. Każda karta naprawdę teraz 84 w górę jest bardzo droga i jest Sule, który jest warty 15 tysięcy, tak jak widzicie, więc no trochę się chociaż tyle, że zwróciło z tej paczki. Dobra, także otwieramy, zobaczymy, co uda się trafić tym razem. Liczymy jak zawsze oczywiście na Brazylię, Holandię lub Portugalię. Oby nie była Anglia, bo naprawdę mam już dość angielskich ikon w FIFA. Jest Ukraina, także będzie Szewczenko i trafiam go po raz pierwszy. Nigdy jeszcze nie trafiłem karty Szewczenko, a takich paczek z gwarantowaną ikoną naprawdę otworzyłem już bardzo, bardzo dużo w poprzednich edycjach i nigdy jeszcze tej karty nie trafiłem. No na pewno jest to Dobry traf, ale i tak no myślę, że otwierając takie paczki, no liczymy mimo wszystko na coś lepszego. Nie wiem, ile jest karta Szewczenki warta. Myślę, że okej, w granicach 350-400 tysięcy. Podobna karta do chyba Iana Wrighta, nie wiem jak ona 4 gwiazdki słabszej, 3 sztuczek, wysoka, wysoka. Na pewno sobie ją przetestuję zamiast Iana Wrighta w tej lidze weekendowej. Czy będzie lepszy? Szczerze nie sądzę. No cóż, także po raz kolejny niestety bez jakiegoś niesamowitego szczęścia w paczce z ikoną podstawową. Trudno. Także odbierzemy sobie jeszcze paczki. Nie wiem, czy będę je otwierał, zadecyduję o tym w kolejnej części, w dalszej części odcinka, gdy pojawi się ekran wczytywania i zobaczymy, co dostaniemy, czy dostaniemy karty nominowane do TOTY jutro w paczkach, czy będzie jakiś ekran właśnie dotyczący tego, ale i tak wydaje mi się, że po prostu chyba zostawię te karty na te paczki na kolejny tydzień. Jeżeli chodzi o fut Champions, w tym tygodniu mam tylko srebro 1, grałem po to, żeby się zakwalifikować na kolejną ligę weekendową i teraz mam nadzieję, że już normalnie złoto 3, czy tam może złoto 2. Przypominam, że teraz jest dodatkowy player pick w tym tygodniu w zadaniach sezonowych za granie nawet 3 player picki za wygranie chyba 22 meczów. Także otwieramy, zobaczymy, co uda się trafić. Wysoko ocenione karty, Hinteregger, którego trafiłem wczoraj, i Voland 86, także bierzemy sobie tą kartę pod SBC z ikonami przyszłymi prawdopodobnie, bo innych raczej SBC nie będę robił z tak wysoko ocenionymi kartami. Dobra, widzimy się po godzinie 19, czyli za dosłownie sekundę. Okej, ja się wylogowałem już z konta, ale niestety nie ma nowego ekranu wczytywania, więc oznacza to, że prawdopodobnie po raz pierwszy w piątek nie będzie nowego eventu z tego, co tutaj widzimy. Chyba że ekran wczytywania pojawi się na przykład o 20 czy o 21, bo czasami też się tak zdarza, więc jak będzie jakiś nowy event, to oczywiście wam to powiem. Dobra, zobaczmy, czy mamy coś nowego w zadaniach sezonowych, jeżeli chodzi o dzisiejszy dzień. Przypominam, że do zgarnięcia są dodatkowe player picki za wygranie 10, 16 i 22 meczów. A jeżeli chodzi o nowe dzisiaj rzeczy, chyba nie ma niestety nic nowego tutaj, chyba że punkty przełomowe. Nie, również tutaj nic nie ma, więc przejdźmy już do SBC. Na pewno dostaliśmy ważne mecze. Z tego, co dziś słyszałem, miała być dzisiaj paczka za 50 tysięcy za ukończenie właśnie ważnych meczów. Mamy Taverniera, kartę Headliners, o której również mówiłem w przewidywaniach, że Headliners ponad półtora tygodnia temu i ona naprawdę wygląda bardzo dobrze już teraz, 86 overalla, wow. Wow, naprawdę jak macie ją jak połączyć, to zdecydowanie polecam. Naprawdę chyba nawet ja się zastanowię, czy tej karty nie zrobić, bo jest ona naprawdę fantastyczna.
Nie mogę się doczekać, jak będzie wyglądała jego karta Team of the Season. Zobaczmy, co potrzeba, żeby go zrobić. 83 i 85. No nie jest to tanie. 85 chodzą w granicach teraz 15 do 20 tysięcy, do 20 tysięcy, więc no raczej około 200 do 250 tysięcy to SBC. No drogo troszeczkę, ale jakby nie było, no w tym momencie naprawdę ta karta może być najlepszym prawym obrońcą w grze. Naprawdę kosmos, jak ona wygląda. I dobra, zobaczmy, co mamy oprócz karty Taverniera, czy cokolwiek nowego dostaliśmy. Player picki są jeszcze przez 5 dni. Też zastanawiam się, czy nie zrobić ich na, właśnie zostawić na kartę Team of the Year. Możecie napisać w komentarzach. Oczywiście rozbudowa 85, 86 plus. Za chwilkę sobie to zgłosimy, tylko zobaczmy, czy jeszcze nie ma coś nowego. Ważne mecze i nie, mamy złotą paczkę piłkarzy Prime, więc za 45 tysięcy. Ważne mecze też, paczki zostają z nich wszystkich na toty. Tu mamy paczkę piłkarzy Electrum Premium, mała złota paczka rzadkich piłkarzy, więc 6 złotych, 6 rzadkich kart, bardzo fajne, paczka za 25 tysięcy i mieszana paczka rzadkich piłkarzy, bardzo dobre paczki w tym tygodniu, jeżeli chodzi o ważne mecze, polecam zdecydowanie zrobić. Dobra, zobaczmy, czy coś jest. To jest nowa karta? Nie, chyba nie. Więc raczej nowego nic już nie ma. Te ważne mecze i nowa karta Headliners. Chyba że, o właśnie, mamy nowe SBC ligowe. Liga turecka i Liga belgijska. Zakończymy paczkę za 100 tysięcy i tutaj również paczka za 100 tysięcy. Tych lig na ten moment niestety nie mam gotowych, bo mam tylko przygotowane te top 5, miałem przygotowanych te top 5. Tych w tym roku sobie nie skupowałem, ale na pewno też z brązowych paczek bardzo szybko to będę w stanie sobie zrobić, więc podczas eventu Team of the Year jestem przekonany, że obie te ligi sobie również zgłosimy. Mamy jeszcze ligę holenderską i również jest paczka za 100 tysięcy. Wow! Dzisiaj naprawdę dużo nowych rzeczy, dużo fajnych nowych rzeczy. Ale dobra, przechodzimy do ostatniego SBC na dzisiaj, ostatniej paczki na dzisiaj 86+. Oczywiście SBC już gotowe, nie jest ono, jak widzicie, najtańsze, bo potrzeba aż oceny 84, ale liczę, że po raz pierwszy tej paczce uda mi się coś trafić, bo dwie poprzednie, które robiłem, no nie były najlepsze z tego, co kojarzę. W poprzedniej trafiłem chyba Verrattiego albo jakąś inną kartę 86, chyba Hummelsa, a w poprzedniej jakąś kartę chyba 87 czy 88 również słabo, więc liczę, że teraz będzie dużo lepiej. Słuchajcie, jak możecie, zostawcie lajka, jak nie subskrybujecie kanału, zasubskrybujcie, piszcie, co uda wam się trafić w waszej paczce 86+, piszcie, czy zostawiacie paczki na Team of the Year. I lecimy z paczką z gwarantowanym walkoutem. Zobaczymy, co uda się trafić, co jeszcze mam tutaj. Ok, brązowa paczka była także. Lecimy, zobaczymy, czy tym razem się poszczęści. Oby tak, słuchajcie, może jakaś karta specjalna. Szkoda, że ikon w tych paczkach nie można trafić. Dobra, zobaczymy, co będzie.
Bez karty specjalnej nie, jest inform. Jest inform, Hiszpania, środkowy pomocnik, będzie Parejo. No jeżeli chodzi o SBC, jest to dobre, ale jeżeli chodzi o grywalność, jest to kompletnie niegrywalna karta, więc po raz kolejny niestety na pewno końce stracone, nie sądzę, że on jest wart więcej, jakieś, nie wiem, 35, może 40 tysięcy. Szkoda. No cóż, także to było tyle i widzimy się jutro prawdopodobnie w nowym evencie lub dopiero w poniedziałek prawdopodobnie z kartami nominowanych do TOTY. Zobaczymy, co jutro nam jej przygotuje. Na razie.
So now I gotta say goodbye.